Siemanko, z tej strony Danielos, dzisiaj mamy dzień czterdziesty szósty, czy wyjdziemy na plus z paczek MatchAttax? Zobaczmy, co my tutaj mamy. Trafimy w końcu Maestro, czy nie? Tam już się jakiś krystal świeci. Boże, zawsze odwracam do góry nogami. Boniface, Leverkusen, Marmoush, Eintracht, Kevin De Bruyne, City, Boscagli, P S V, Dessers, Rangers, Danilo, P S G, Andy Robertson, Liverpool. Mamy kapitana, o Boże, nie kapitana, Zinchenko. Tu mamy kapitana Aleksandra Schlagera, bez napisu kapitan. Tak dopracowane są te karty fajnie. Mamy jakiegoś z Lazio. Zostawimy sobie na później. A to Krystal chyba. Frimpong, Man of the Match. Vintage Vibes. O Jezus, coś mi na ekranie wyskoczyło. Ibrahimowicz, fajny traf. I Crystal Lazio. No niestety, może być ciężko, chyba że ten Crystal będzie coś warty, ale zobaczymy.